Dzień dobry, witam w, nie wiem, odcinku cokolwiek. Tak pomyślałem, że jednak chyba będą odcinki w środę, bo albo, no nie wiem, przynajmniej jeden w tygodniu, ale tam kiedy, to nie wiem. Ale będziemy oglądali śmieszne filmy, bo naprawdę nie wiem, co nagrać, więc funny videos. Oczywiście się pisze videos. I może... O, może, o, mam lepszy pomysł. Cat. I wtedy będzie z kotami. Super. Jezu, jak głośno to jest, nie będzie mi słychać, o. Ha, śmieszne, bo wiecie, bo kot gra na pianinie. I zamiałczał. O. A, moja warga, boli mnie warga. Aż. O, ale fajny kot. Jest łysy. O, złapał bombkę. Jeszcze ten taki śmiech jakiś jak na Nickelodeonie, jak się ogląda coś, to takie jest, takie coś właśnie. Bardzo ładnie śpiewa. On sobie truchta, ja w ogóle wiem jak, znaczy nie wiem, czy truchta teraz aktualnie, ale jest takie coś, że kot, taki śmieszny filmik, tak. Tu, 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 tu. I teraz będzie <clears throat> takie śmieszne coś, że sobie tak podobno koty truchtają. Dam link do tego filmu w opisie, zostawię go sobie tutaj, jakby ktoś chciał obejrzeć. O, jest geniuszem. Co to jest? To jest pluszak czy prawdziwa ryba? Bo tam ryba chyba była.
Co, on ukradł żelka? Nie wiem. O, ale to jest chyba prawdziwa ryba już, tak? Chyba tak. O, co to ma być? Jezu, a ja mam głośny dzwonek. Cięcie jakby. Halo? O, nagrywa się dobrze. Musiałem sobie jakby ten odebrać, ale można już oglądać dalej. O. Nie wiem, czemu to oglądam, w sensie no nie wiem, co jest w tym śmiesznego jakby, no kot gryzie kogoś, ale śmieszne naprawdę, haha. Ja nie mam, może to tylko rozumieją ci ludzie, co mają koty, ale ja nie mam kota, więc nie wiem jakby o co chodzi, co jest w tym śmiesznego. No nie wiem, kot se gryzie rękę. Co to jest? Nie, coś innego. Może funny videos. Nie wiem. Funny videos po prostu. Znowu spróbujemy. O, to na pewno będzie śmieszne, bo jest kot w toalecie. Na miniaturce. O, nie cierpię tej reklamy. W sensie, no to mnie śmieszy. To fajna reklama, ale jakby nie, bo nagrywam teraz, więc tak to bym sobie ją całą obejrzał, bo jest fajna. O, kotu... Nie, to pies uderzył się w głowę. O. O. To fajne. Ale śmieszne. Co jest? Jaki niemiły. No i co się śmiejesz? Sprawdź, mu nic nie jest. Z czego się śmiejesz? Chciałbym mieć jamnika. Tak, chciałbym mieć. Kiedyś miałem ryby, ale już nie mam ryb. I w ogóle nie mam zwierząt. Żadnych.
No co, w głowie mi się zakręciło. Dobrze. Nie ma nic śmiesznego w tym internecie. Myślę, że możemy skończyć odcinek, bo naprawdę żegnam. 6 minut jest to. Jakoś będzie. Do widzenia.